Siema, siemaneczko, postanowiłem dla was nagrać, jak ocieplić murłatę w dachu z wiązar. A w ten sposób jest ocieplone to wszystko. W ten sposób się ociepla. Proszę bardzo, o. Na dół folia idzie na tą murłatę, nie? Tu folia idzie. A później wycinamy wełnę i wstawiamy ją. I w taki sposób się prezentuje. Dlaczego prawie na równo wychodzi? Prawie na równo wychodzi, bo 15 wełnę kupiłem, a wnęka jest 15, nie? Dlatego 15 wchodzi. Tu mam inną wełnę, bo tu jest 1200 na 4 metry, a tu było 1000 na 3, coś koło tego, no już nie pamiętam, musiał zobaczyć etykietę, ale po co patrzeć etykietę, jak wystarczy wam, że tam powiem wam. Tak po skrócie, nie? No i tak wstawiamy, nie? I to żadna filozofia, no. Folia pod spód, żeby murłatę, znaczy beton oddzielić od tej, od wełny i to wszystko, nie? Tylko wam powiem, ta ciemna tak śmierdzi. Mi się sypie, ale śmierdzi w ciul od tej żółtej. Dobra, a jak ja to przecinam? W taki sposób przecinam, że decha jest na spodzie. Mierzymy sobie od brzega do brzega, przyciskujemy nogo tutaj i sobie tnę. W ten sposób wychodzi prosty kawałek wełny ocięty. No wiadomo, że lepiej było, jakby to była... No na nożu wiadomo, że trochę wyszarpie, nie? No ale nóż kupiony jest za 40 zł, no. A nie specjalne narzędzie do cięcia wełny za... No za parę stów, no. Jest różnica przecież, nie? No i tak w skrócie wam powiedziałem, jak to co robię, no. Żadna filozofia to ocieplić, nie? I tak polecić sobie. Na razie kupiłem trzy rolki, żeby to wszystko policzyć. I będę wiedział, ile dokładnie kupić rolek i jak dalej z tym działać, no. <clears throat> I to wszystko, no. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów.